Cieszyłem się, ale nie świętowałem.
Ale panie prezesie, uważa pan e, za to za swój sukces? Czuje się pan odpowiedzialny za prezydenturę Karola Nawrockiego?
Proszę Państwa, za prezydenturę Karola Nawrockiego odpowiedzialny będzie, bo jeszcze nie jest prezydentem, jest tylko elektem, sam Karol Nawrocki.
Kto powinien być w kancelarii pana prezydenta Nawrockiego? Ludzie z PiSu? Kto powinien być w kancelarii?
Oczekiwania ma pan wobec Karola Nawrockiego teraz?
Jakie oczekiwania pan wobec prezydenta? Co powinien zrobić najpierw?
Że będzie, że będzie bardzo dobrym prezydentem i będzie robił wszystko, żeby przywrócić w Polsce praworządność i normalność.
A może jakaś inna pozycja, a na prezesa ktoś, ktoś inny mógłby wystartować, a pan będzie taką strategiczną pozycję przyjmował.
Wie pani, widzę, że różne plotki krążą. Ja mogę powiedzieć tak, że naprawdę przekonają się Państwo dwudziestego ósmego.
Panie prezesie, a kto powinien się znaleźć w kancelarii pana prezydenta Nawrockiego?
To są decyzje pana prezydenta, nie nasze.
A ktoś, kogoś będzie pan premier tutaj rekomendował do tego grona współpracowników?
Proszę Państwa, tak samo jak w wypadku prezydenta Dudy, który, przypominam, był członkiem partii.
Tak.
Skład kancelarii był jego decyzją. Tak samo tym bardziej będzie w wypadku prezydenta Nawrockiego. No, to jest naprawdę człowiek, który oczywiście w ciągu tych pół roku jakoś się z nami związał, ale to nie jest
A to spotkanie wczoraj, jaka była atmosfera wczoraj na tym spotkaniu? Może pan coś więcej opowiedzieć?
między mną a...
Tak, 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 tak.
No oczywiście jak najlepsza, no. Tak najlepsza.
Wznieśliście toast, jak rozumiem, za zwycięstwo.
No nawet żeśmy przeszli na po imieniu, mimo no, bardzo dużej różnicy wieku.
A jakieś ustalaliście szczegóły współpracy jako prezydenta Nawrockiego?
Sławomir Mentzen zaprosił pana na rozmowy.
Proszę?
Jakieś szczegóły współpracy z Prawem i Sprawiedliwością?
No, to jest, jest jeszcze przedwczesne. No, w tej chwili my jesteśmy w opozycji, a prezydent z natury rzeczy nie jest w opozycji, ani nie jest w rządzie. Jest człowiekiem, który powinien być na pewien dystans i na pewno będzie.
A z Mentzenem się pan spotkał?
Z zaprosił pana pół, pół godziny temu na Twitterze na rozmowę Sławomir Mentzen.
Wie pani, wie pan, tam był taki warunek, że ja coś wiem, a poza tym wie pan, no jest jednak pewna proporcja odnosząca się i do wielkości klubów, i do doświadczenia politycznego, a także no być może do was to nie przemawia, ale jestem zupełnie innego pokolenia, już waszych dziadków, nawet raczej nie, nie rodziców i <laughs> dla mnie to jednak ma znaczenie.
To poza rządem
A z P S L-em pan rozmawia?
I uważam,
technicznym będzie kolejna propozycja? Poza rządem technicznym będą jakieś kolejne propozycje?
że, proszę Państwa, w tej chwili optymalny dla Polski, dla naszej przyszłości, dla tej sytuacji, kiedy codziennie się zadłużamy o kolejny miliard złotych, byłby rząd techniczny.
A z P S L-em pan rozmawia też?
Proszę Państwa, nic na ten temat w tej chwili Państwu nie powiem. Mogę najwyżej tyle, że ja osobiście z P S L nie znam.